Cześć, ja się nazywam Pater, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie, czy warto kupić Nintendo D S. Nintendo D S, przenośna konsola gier wideo zaprojektowana i wyprodukowana przez japońską firmę Nintendo. Wydana w dwa tysiące czwartym roku w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych i Japonii. Konsola ma obudowę typu clamshell, podobną do Game Boya Advance S P, a wewnątrz są dwa ekrany L C D, z których jeden jest dotykowy. Konsola zawiera również wbudowany mikrofon, e, i obsługuje komunikację bezprzewodową w standardzie I E E E, e, osiemset dwa kropka jedenaście, czyli standardowe Wi-Fi, umożliwiająca graczom wspólną interakcję bliskiego zasięgu od dziesięciu do trzydziestu metrów, zależnie od warunków, e, lub online za pomocą usługi Nintendo Wi-Fi Connection, która została uruchomiona po premierze. Była to pierwsza konsola Nintendo wydana najpierw w Ameryce Północnej, a nie Japonii. Konsola została wycofana ze sprzedaży w dwa tysiące dziewiątym roku. Urządzenie nosiło pseudonim Nitro, co odzwierciedlone zostało w kolejnych, e, kodach modeli pojawiających się na jednostce. Konsola przenośna gier wideo produkowana przez Nintendo, rodzina produktów Nintendo D S. Siód-, jest to siódma generacja konsol. Premiera, e, w Europie miała rok później, dokładnie jedenastego marca dwa tysiące piątego roku. Natomiast, e, w Japonii i w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące czwartym, więc różniło się to rokiem, rok czasu. Na górze mamy zwykły ekran, na dole mamy ekran dotykowy. Nie jest to ekran pojemnościowy, e, jest to ekran naciskowy, że musimy delikatnie nacisnąć, opornościowy i musimy delikatnie nacisnąć, żeby uzyskać daną funkcję. Do konsoli były dodawane rysiki, przez co pomagało to lepszej obsłudze ekranu. Przyjrzyjmy się teraz może na wygląd całej konsoli. W moim przypadku jest to konsola D S I, czyli ostatnia wersja konsol, bo wyszły trzy wersje konsol D S. D S Classic, które posiadało wejście na karty od Nintendo Game, e, Nintendo Advance, e, ale za to miała słaby ekran, słabą jasność ekranu, gdzie w większym słońcu nie widzieliśmy praktycznie nic. Natomiast wyszła później druga wersja konsoli D S Lite, miała poprawiony ekran, troszkę przyspieszone parametry i również posiadała wsteczną kompatybilność z Nintendo Advance.
E, natomiast konsola Nintendo D S i nie ma już wstecznej kompatybilności. Ekskluzywnie wyszło kilka gier, bodajże jedenaście, e, dostępnych tylko na eShopie Nintendo i, e, różniła się tym, że była ulepszona, miała już swój taki ala system, e, i była dużo mocniejsza od pozostałych wersji. Miała, e, dużo rodzajów jasności, dodatkowym atrybutem był aparat na przodzie obudowy, jak i aparat wewnątrz obudowy, mm, wewnątrz konsolki i tak wszystko to wyglądało. Gra, e, konsola posiadała C P U o mocy sześćdziesięciu czterech megaherców, procesor to był A R M dziewięć i trzydzieści trzy megaherce A R M siedem. E, kartridże z G B A były obsługiwane, tak jak już powiedziałem, tylko w wersji Classic i w wersji Lite. Natomiast, e, kartridże do D S a były obsługiwane przez wszystkie konsole i były niezależnie, czy mieliśmy D S i, D S Lite czy D S Fat, czyli Classic, e, były one kompatybilne z każdą konsolą. Kartridże wyst-, wyglądały następująco. Były to takie małe kartridże, które mogliśmy sobie wpiąć do naszej konsoli i tutaj za pomocą tych kartridży odtwarzać nasze gry. Nintendo zrezygnowało z nośników typu C D ROM czy ulepszone jakieś d-, małe D V D, tak jak, e, chociażby Sony w PlayStation Portable. E, natomiast tutaj stwierdzono, że jednak pozostaną przy małych takich kartridżach. Wyglądają jak taka mała, zmodyfikowana karta pamięci, e, i posiadała ona w sobie różne gry, które mogliśmy zakupić, e, razem z konsolą czy oddzielnie w sklepie. Konsola wygląda następująco. Tutaj mamy, e, od waszej strony, załączmy sobie konsolkę i tu mamy tak, tu mamy łączność Wi-Fi, tu mamy zasilanie, mm, i trzecią opcją, ja będę pokazywał z tym rysikiem, trzecia opcja to jest, e, że mamy włączoną konsolę i czy ona jest naładowana. Jeżeli jest naładowana, to świeci nam się na, e, niebiesko. Jeżeli mamy rozładowaną, to nam mryga i podaje, że ten kolor jest żółty. E, gdy tapniemy sobie w ekranik, przychodzi nasz system. I nasz system wygląda następująco. Jest to bardzo prosty system, bardzo, jak na tamte czasy może i był zaawansowany, ale wygląda następująco. Nie mamy akurat żadnej karty, ale wygląda tak. Menu start, music, e, miejsce, gdzie w-, włączamy kartridże. Jeżeli włączymy naszego kartridża, to wtedy pokazuje się nam dana gra. Mamy eShopa, który obecnie już jest wyłączony i nie da się z niego skorzystać. Mamy łączność Nintendo Play, e, Download Play, mamy PhotoChat Nintendo, Nintendo D S i plus Internet Nintendo, czyli przeglądarka, coś ten deseń. Tutaj mamy browser Nintendo, czyli przeglądarkę, e, Nintendo Flypoint, e, trzy D S, e, Transfer Tool Nintendo i system ustawienia. I tak wyglądają nasze ustawienia, nasze wszystkie te rzeczy. Zamknijmy sobie konsolkę i przejdźmy jeszcze do wyglądu całej konsolki. Tutaj, tak jak powiedziałem, wkładamy kartridże. Tutaj mamy wejście na ładowarkę, która jest na cztery przecinek sześć wolta. Tutaj mamy lewy spust, prawy spust. Jednocześnie tymi spustami możemy robić zdjęcia. Tutaj mamy miejsce na naszego rysika, który wchodzi nam tutaj i on nie ma, e, opcji jakiegokolwiek wypadania. Trzyma się dość dobrze. Tu kolejnym slotem jest slot na kartę pamięci S D. Jest to standardowa karta S D, którą możemy sobie zakupić i użytkować. E, miejsce na baterię, której nie wymieniamy, e, sami. Gdyby nam się popsuła, to ewentualnie moglibyśmy to sobie wymienić, ale w gruncie rzeczy nie robimy tego. Po mm, mojej prawej stronie mamy głośność. Mamy trzy stopnie głośności. I tak jak mówiłem, tutaj mamy aparat z zabójczą rozdzielczością, e, zero przecinek trzy megapiksela. Natomiast tutaj jak otworzymy, to również mamy aparat wbudowany w środku i mamy mikrofon, który był wykorzystywany w kilku grach, chociażby w Wormsach, gdzie musieliśmy robić różnorakie misje. Tutaj na górze, jak widzicie, możemy sobie zrobić nasze zdjęcia, nasze tapety i tutaj sobie możemy, mm, w jakiś sposób, e, zmieniać je, chociaż, e, w większości jest to losowe zmienianie, więc, e, ile mamy zdjęć na urządzeniu, tyle one się będą nam tutaj zmieniały. Najlepiej sprzedającą się grą na Nintendo D S było New Super Mario Bros. I jest to chyba jedna z najlepiej się sprzedających gier, jeżeli chodzi o tą generację konsol. Platforma uruchamiała gry z-, na wcześniejszą konsolę, tak jak powiedziałem, Game Boy Advance, ale w przeciwieństwie do niej nie obsługi, nie obsługiwała gier dla Game Boy Color z powodu braku pro-, procesora Z osiemdziesiąt. Je, istnieją jednak emulatory stworzone przez entuzjastów, konsolę można było zmodyfikować, można było zrobić. I najważniejszą, e, funkcją, najważniejszym, e, różnicą między tymi, e, konsolami, wersjami konsol D S, D S Lite, D S i i D S i X L było to, że była ona różnicą, w podzespołach i też w wyświetlaczu. Natomiast w D S-ie przełącznik, mieliśmy przełącznik podświetlania. W D S Lite weszły cztery poziomy jasności. Mieliśmy ekran trzycalowy, siedemdziesiąt sześć milimetrów na dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa piksele. Natomiast w klasycznym D S-ie mieliśmy trzycalowy wyświetlacz, takie same rozmiary. Nic się to nie zmieniło. Natomiast wymiary troszkę uległy, e, różnicy. W klasycznym D S-ie mieliśmy sto czterdzieści osiem przecinek siedem milimetra szerokości, czterdzieści osiem przecinek siedem milimetra głębokości i dwadzieścia osiem przecinek dziewięć milimetra wysokości. Natomiast D S Lite mieliśmy sto trzydzieści trzy milimetry szerokości, siedemdziesiąt trzy przecinek dziewięć milimetra głębokości i dwadzieścia jeden przecinek osiemdziesiąt siedem milimetrów głębokości, wysokości. Te konsole obsługiwały D S a, gry na D S a, jak i na Game Boy Advance. Natomiast jak to wyglądało w przypadku D S i czy D S i X L? D S i X L wprowadzono pięć poziomów jasności, z czego mogliśmy używać tej konsoli nawet w dużym świetle. Nie przeszkadzało to w użytkowaniu. W przypadku D S i mamy wyświetlacz trzy przecinek dwadzieścia pięć cala, co się zwiększyło o dwadzieścia pięć e, setnych cala. E, osiemdziesiąt trzy milimetry, dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa piksele wyświetlacz. Natomiast wymiar w przypadku zwykłego D S a, e, D S i sto trzydzieści siedem milimetrów, z czego zwiększyły się względem D S Lite, ale nie podskoczyły do wymiarów D S A. sto trzydzieści siedem milimetrów szerokości, siedemdziesiąt cztery przecinek dziewięć milimetrów głębokości, co się powiększyło względem Lite'a, ale nie powiększyło się do rozmiarów D S a. I tak samo osiemnaście przecinek dziewięć milimetrów wysokości, gdzie D S Lite miał dwadzieścia jeden przecinek osiemdziesiąt siedem. Gry obsługiwały na D S i, D S a, e, i nośnikami gier były też karty S D, które mogliśmy tam, były takie modyfikacje, gdzie mogliśmy sobie zmodyfikować konsolę poprzez kupienie takiej specjalnej karty na, e, pamięci i tam ona była już zrobiona troszkę, e, inaczej. RAM r-, też się sporo różnił. W klasycznym D S-ie i D S Lite mamy cztery megabajty S RAM, rozszerzalne przez slot Game Boy Advance. Natomiast w przypadku D S i czy D S i X L mamy już szesnaście megabajtów S RAM nierozszerzalne przez slot Game Boy Advance, ponieważ konsola nie obsługuje takich slotów. Procesor też uległ zmianie. W D S i i D S i X L mieliśmy procesor o mocy stu trzydziestu trzech megaherców A R M dziewięć i trzydziestu trzech megaherców A R M siedem. Natomiast w klasycznym D S Lite czy D S mieliśmy sześćdziesiąt siedem megaherców A R M dziewięć i trzydzieści trzy megahercy A R M siedem. Tutaj akurat przy A R M siedem nic się nie zmieniło. Natomiast, e, w przypadku D S Lite czy D S A klasycznego nie mieliśmy kamery. Dostaliśmy kamerę, tak jak już wspominałem, na przodzie obudowy trzy megapiksela, zero przecinek trzy megapiksela, jak i w samym środku konsoli. Wbudowane Wi-Fi, e, o, e, wersji B i wersji G, w D S i, e, w D S i i w D S i X L. Natomiast wbudowane, e, tylko i wyłącznie wersja B, e, kompatybilna tylko z web, była dostępna na D S Lite i D S-ie, ale szczerze wam powiem, w dzisiejszych czasach uruchomienie jakiejkolwiek gry, e, uruchomienie jakiejkolwiek przeglądarki na tej konsoli to graniczy z cudem, więc, e, ta konsola nie nadaje się do przeglądania internetu, chociaż jeżeli się postaramy, to będziemy mogli to wykorzystać. Jeszcze dużą ciekawostką jest to, że mamy tutaj wejście na słuchawki. Niby tutaj jest wejście typowo nintendowskie na słuchawki, ale mamy możliwość podłączenia jakichkolwiek słuchawek. Nie musimy kupować oryginalnych słuchawek z D S-a. Nintendo D S ma wbudowane dwa dwuwymiarowe układy graficzne, z których każdy niezależnie obsługuje jeden ekran o wymiarach sześćdziesiąt dwa przecinek pięć milimetra na czterdzieści siedem milimetrów i rozdzielczość dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa piksele. Odstęp między wyświetlaczami wynosi dwadzieścia dwa milimetry, co odpowiada dziewięćdziesięciu pikselom, e, co wykorzystywane jest czasami podczas jednoczesnego obrazowania na obu ekranach. Często się zdarza tak, że niektóre gry wykorzystują, większość gier na D S A wykorzystuje te dwa ekrany. Na jednym na przykład gramy, na przykład w New Super Mario Bros. Jest taka opcja, że wejdziemy tutaj do rury, gramy normalnie, wejdziemy do rury, to automatycznie to, co widzimy w rurze, widzimy na drugim dolnym ekranie. Nie używamy dotykowych, e, opcji, ale po prostu gramy normalnie, zwyczajnie.
Dźwięk zawiera dobrej jakości głośniki stereo. Jak możecie tutaj zobaczyć, mamy dwa głośniki stereo i nie są one na, tak, e, na słabym poziomie, są w miarę dobre i da się na tym grać, nie przeszkadza w użytkowaniu. Można podłączyć takowe słuchawki, tak jak już mówiłem, stereofoniczne. Istnieje również programowa możliwość emulacji dźwięku przestrzennego Virtual Surround. Konsola zawiera także wbudowany mikrofon oraz gniazdo do urządzenia zewnętrznego, który w wielu grach służy do sterowania konsolą. D S zawiera moduł Wi-Fi, tak jak wspominałem, obsługuje dwa protokoły służące do połączenia konsoli z routerem oraz autorsk-, e, autorskiej firmy Nintendo, stosowane do komunikacji między konsolami. Przewidziano możliwość jednoczesnego połączenia bezpośredniego maksymalnie szesnastu jednostek oddalonych od siebie w zależności od warunków. Chodzi o to, że konsola Nintendo D S ma możliwość połączenia się z inną konsolą i granie wspólnie w niektóre gry. Będziemy mogli sobie pograć ze znajomymi. Nie wiem, jak to jest przy wykorzystaniu kartridży, ale najprawdopodobniej ktoś będzie musiał się zaopatrzyć w drugą kopię takowego, e, takowej gry. W wielu grach, e, w rozgrywce mogą brać udział osoby nieposiadające osobnego kartridża. Wówczas łączą się one z gospodarzem, hostem tak zwanym, udostępniającym część gry i pobierając odpowiednie dane na swoją konsolę. Przy w wypadku, gdy nie mamy już, e, usług internetowych Nintendo, nie wiem, jak to polega, jeżeli chodzi o granie na jednym kartridżu i pobieranie tych usług. Urządzenie zawiera niedużą pamięć trwałą, którą zapisywane są między innymi dane użytkownika, bo możemy sobie ustawić imię, datę urodzin, ulubiony kolor, więc po włączeniu będziemy mieli w menu czy ogólnie jakiś taki swój ulubiony kolor. Możemy też zrobić sobie swojego ludka Mii i tam się nim troszkę pobawić. Yy, Konsola zawiera również zegar czasu rzeczywistego wykorzystywany w niektórych grach do symulowania efektów dnia i nocy, zgodnych z czasem rzeczywistym, na przykład Animal Crossing czy Wild World, czy kontrolowania wpływu czasu ostatecznego od ostate-, ostatniego uruchomienia gry. Niten-, Nintendo Docs wykorzysty-, wykorzystywało taką technologię. I e, gra na Nintendo D S wykorzysty-, wykorzystując właściwego formatu karta gry trwałego ROM, przypominającego karty pamięci. Tak jak Wam wspominałem, gry na Nintendo D S przypominają nam zmodyfikowane karty mm, pamięci. Zobaczcie, jak to wygląda tu, a jak przypomnijcie sobie, jak wyglądają karty pamięci. Mamy też tak podobnie tutaj wszystko porobione.
Yy, I co by tu jeszcze powiedzieć? Ma wbudowane oprogramowanie, tak jak powiedziałem, chociaż mm, D S i ma zaawansowane to oprogramowanie. Poprzednie konsole nie miały możliwości wrzucenia sobie na przykład zdjęcia na nasz górny ekran. Miały tylko i wyłącznie kalendarz, ewentualnie zegarek. Nintendo Wi-Fi Connection to jest powszechnie używane w W F C i z darmową usługą gier online. Obecnie już chyba wyłączoną, o ile dobrze pamiętam. I gracze będący właścicielami zgodnych gier, e, na Nintendo D S mogą połączyć się z usługą poprzez Wi-Fi za pomocą Nintendo U S B Connector. U S B Connector, to o ile dobrze wiem, to chyba się podłącza w te samo miejsce, e, co tutaj, e, ładowanie, więc przez to będziemy mogli się połączyć z inną osobą, ale tego nie jestem pewien, jak wiecie, to dopiszcie. E, Download Play umożliwia użytkownikom rozgrywkę wieloosobową z innymi konsolami Nintendo D S za pomocą tylko jednej karty gry, takiej jak na przykład Mario Party D S czy Mario Kart D S. Gracze muszą znajdować się w zakresie sieci bezprzewodowej do około trzydziestu metrów. Tak chodzi o to, żeby, e, cały, całą konsolkę było widać, e, były w zasięgu naszej sieci Wi-Fi i w zasięgu naszej konsolki. E, aby goście mogli pobrać niezbędne dane od gospodarza, czyli hosta gry. PictoChat, mamy jeszcze taką obsługę jak PictoChat. Umożliwia użytkownikom komunikację z innymi posiadaczami Nintendo D S w zakresie lokalnej sieci. Takie dawne, jeżeli pamiętacie, dawne gadu gadu, tylko i wyłącznie wyprodukowane przez Nintendo i zrobione na Nintendo D S. Możliwość komunikowania się z innymi użytkownikami. Ym, Na konsoli szerzyło się też piractwo, przez co konsola no, traciła, e, deweloperów, traciła o-, osoby. Można było sobie zakupić taki specjalny cartridge, wyglądał jak zupełnie ten cartridge od New Super Mario Bros. I w nim mogliśmy sobie wsadzić naszą kartę pamięci. Tam był zrobiony specjalny system, jak się to kupowało, to mogliśmy sobie, e, to wszystko tam wgrać, tam była cała instrukcja i pobierać romy, z gie-, e, romy gier, e, z naszej ko-, z naszego internetu na naszą konsolę i później sobie tego używać. Przez to, mm, no, konsola nie była jakaś taka, e, chwalona, bo to się nazywało dokładnie chyba R pięć, o ile dobrze pamiętam.
Akcesoria, oficjalne akcesoria Nintendo, które były dodawane tutaj do tej konsoli, to było na przykład Rumble Pack, dodaje efekt wibrowania konsolki, pierwsze oficjalne akcesorium, e, Magnetic Stand zwiększa wygodę użytkowania, e, Opera Web Browser, przeglądarka internetu z rozszerzeniem pamięci na slot dwa. To było używane w przypadku D S Lite i D S-a klasycznego. E, D S Kamera też była wykorzystywana w przypadku klasycznych wersji czy naszego Lite'a. Nintendo D S T V Tuner, tuner telewizyjny nie był u nas popularny i takie rzeczy do nas nie dotarły. E, Nintendo U S B Connector, urządzenie służące do połączenia z internetem, e, to chyba było dodawane przy, przy premierze konsolki, jakiś tam później wyszło. I wszystko to tak wyglądało. Tak wygląda konsola Nintendo D S. Jeżeli planujecie zakup konsoli Nintendo D S, to ja mogę jak najbardziej polecić. Gra się na niej świetnie. Są bardzo fajne gry, takie jak Zelda, Mario czy, y, jakieś inne może multiplatformowe gry. Lecz musimy pamiętać, że konsolka była słaba, nawet była słabsza od P S P, które no, było kon-, głównym konkurentem dla tej konsoli i nie było dosyć, e, fajnej opcji, jeżeli chodzi o tą konsolę. Konsolka była słaba, przez co twórcy, głównie Nintendo, musiało produkować gry na tą konsolę. Wyszło trochę multiplatformowych gier. Bardzo świetnie się gra na tej konsoli, chociażby w Lego, które jest multiplatformowe i świetnie się nadaje do tej konsoli. Ale także i gry od Nintendo, bo biorąc pod uwagę, że to jest konsola od Nintendo, to kupujemy głównie dla gier Nintendo. I konsola Nintendo mm, jest kupowana dla Nintendo. Większość gier, które były multiplatformowe, były dosyć słabe, a jeżeli jużkolwiek były, to nie były na tyle rozwinięte, co gry Nintendo. Mieliśmy Mario Kart, mieliśmy kilka rodzajów Zeldy, mieliśmy Pokemony, które były bardzo świetne, ale najbardziej, najlepiej sprzedającą się grą na tę konsolę było Nintendo, było New Super Mario Bros., które wyszło na Nintendo. Wyszło też kilka portów, chociażby Nintendo z, z, z sześćdziesiąt cztery, Mario z Nintendo sześćdziesiąt cztery zostało przeportowane na naszego D S a i tam można sobie pograć. Może widać, że troszkę brakuje nam, e, sterowania kamerą, ale ogólnie da się tym grać. Jest to bardzo świetna konsola do pogrania sobie, czy to w podróży, czy, e, czy to pogrania w domu. Jeżeli kupicie ją w miarę tanio, to ja mogę jak najbardziej ją polecić. Jeżeli by ktoś sprzedawał za niewiarygodną cenę, to nie mogę jej polecić. Jeżeli kupicie za około sto złotych, sto trzydzieści maksymalnie, to jak najbardziej ta konsola jest warta zakupu. Jeżeli nie, to możecie sobie ją jak na razie odpuścić. Może z czasem ona stanieje i będzie tańsza. Ja osobiście polecam. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat D S a i chciałbym jeszcze na koniec was przeprosić za ten materiał pierwszy o D S ie. Jest, był to materiał troszkę dziwny, robiony w sumie na szybko i ja uważam, że tam popełniłem kilka błędów, jak choćby powiedzenie, że zostało końce wspierania w dwa tysiące czternastym, ekran nie był, e, opornościowy, tylko pojemnościowy i miałem troszkę tam mm, rzeczy, które bym pozmieniał i to jest taki, e, bardziej, e, żeby pozmieniać to, co było. Chociaż powiem wam, że konsola do dwa tysiące czternastego, e, tak jak tam wspomniałem, nie wiem czy było, e, klasyczny D S został wycofany ze sprzedaży w dwa tysiące dziewiątym. Klasycz-, e, D S Lite został wycofany ze sprzedaży w dwa tysiące jedenastym. Natomiast D S i czy D S i X L został wycofany w dwa tysiące czternastym, gdzie w dwa tysiące czternastym mieliśmy już trzy D S a i tam już to była konkurencja. Rok po premierze trzy D S a mieliśmy jeszcze możliwość zagrania na D S ie, ale o trzy D S ie w innym może materiale, może kiedyś zdobędę trzy D S a, więc jeżeli chodzi o Nintendo D S, to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, dajcie łapkę, możecie dać subskrypcję. Jak już dajecie subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale i zapraszam was też, też do linku w opisie materiału i zobaczcie tą moją stronę, którą z Wixem, e, próbowałem zrobić i zobaczymy, jak wam się ona spodoba. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!